Audio Jungle.
Wyróżnienie Budowlana Marka Roku jest niezwykle istotne dla naszej firmy. Po raz kolejny otrzymaliśmy to wyróżnienie, za co serdecznie dziękujemy, ponieważ jako jeden z nielicznych konkursów tej branży jest bardzo prestiżowy z tego powodu, że tytuł otrzymujemy w wyniku uznania fachowców i wykonawców. Tym bardziej jest to dla nas istotne, ponieważ w tym konkursie otrzymujemy nagrodę za zaufanie do naszej marki. Od dwudziestu lat Oknoplast stara się sprostać oczekiwaniom naszych klientów. Stawiamy na jakość naszych produktów, a także na profesjonalizm obsługi i tym bardziej jest to wyjątkowa nagroda z naszej firmy. Ranking Budowlana Marka Roku ma niezwykle istotne dla nas znaczenie, ponieważ jest to prestiżowe wyróżnienie, za które bardzo dziękujemy. Otrzymaliśmy je po raz kolejny. Cenimy bardzo obiektywizm, a także prestiż tego wyróżnienia. Serdecznie gratulujemy wszystkim, wszystkim nagrodzonym i cieszymy się niezmiernie. A warto wziąć dlatego, że jest to ranking, który jest od kilkunastu lat prowadzony i cieszy się ogromnym prestiżem i obiektywizmem, a także uznaniem fachowców.
Audio Jungle.